Siemano, jak widzicie, dzisiaj na szczęście tombola ruszyła znowu i znowu wystartowała. Znowu mamy nagrodę taką, jak mieliśmy ostatnio, czyli zwój na pięćdziesiąt smoczych monet. Ja myślę, że to trochę dziwnie, bo powinny być te, wiecie, dodatkowe losy czy coś. A powiedzcie mi, jak ktoś kupił sobie ostatnio właśnie te dodatkowe losy na następny dzień, to one zostały wam przyznane, czy po prostu znikły i bujajcie się S M-ów z tych z smoczych znaków nie dostaniecie z powrotem? Jak to u was wyglądało, bo wiem, że niektóre osoby pisały właśnie, że kupiłem. No ja jednak na razie mam farta pod tytułem poty czerwone i niebieskie. Hmm. Myślę, że to jest trochę niefajnie. A jak pisaliście o nagrodach, że pięćdziesiąt zielonych i pięćdziesiąt fioletowych. Tu jest zmiana, jak sami wiecie, ostatnio było dziesięć zielonych i dziesięć fioletowych. Jeśli jest pięćdziesiąt zielonych i pięćdziesiąt fioletowych, to powiem wam, że jest super, bo przydadzą się zielone, jak i fioletowe. Będzie można bez problemu sobie expić na zielonych i fioletowych potkach. Co do samego, tutaj do samej tomboli, ja myślę, że większość może być zadowolona. Dobra, przewodnik do górnictwa, no to mamy z trzy K K, z tamtych mamy nic, czyli zysk jak na razie trzy K K. No nie jest źle dla tych nowych, dla nowej postaci, która ma trzydziesty poziom trzy K K, to już jest coś. Natomiast symbole, no fajnie jakby jakieś te zielone były, żeby magiczny metal był. Niestety, znając moje szczęście, to jest mało prawdopodobne. I na koniec ostatnia postać. Powiem tak, myślałem, że jeszcze koni będę mógł oddawać, jeśli te kilka dni minęło. Niestety nie mogę, a szkoda. To znaczy nie mogę brać tego darmowego losu, więc jest lipa. Tak jak mówiłem, pięćdziesiąt zielonych potów. Tu jest zmiana na plus. Zobaczymy, czy jeszcze jakieś są zmiany. A jak tam w ogóle u was idzie drop z tomboli, czy się, no można powiedzieć, cieszycie na to, że już wreszcie jest reaktywacja, bo no, czekaliśmy ponad weekend, cały weekend. Ale tam mnie to było obojętne, bo Andrzeja, więc co by tu powiedzieć. Trzymajcie się ciepło, do zobaczenia i piszcie, jaki macie drop.